Witam w kolejnym odcinku z serii ciekawostek o dinozaurach, a dzisiaj y, będzie Metriakantozaur zaproponowany przez Paradoksa. I znowu popełniłeś literówkę, chłopie. To się pisze Metriacanthosaurus, nie metr Metrakantozaur, ale się domyśliłem, o co biega, więc y, oficjalnie Metriakantozaur nie, nie wystąpił w żadnym filmie, więc tylko wam opowiem o prawdziwych Metriakantozaurach, no bo filmowych nie było zbytnio. Więc co? <clears throat> Zapraszam do odsłuchania ciekawostek na temat Metriakantozaura. Bo co innego bym mógł wam zaoferować? Zbytnio chyba nic. Yy, no dobra, więc zaczynamy. Yy, więc Metriakantozaury to są yy, drapieżnicy z gatunku terobo-, teropodów. Yy, żyły w późnej jurze, yy, ogólnie sto sześćdziesiąt milionów lat temu w Anglii. Czyli tam, gdzie w sumie nie pamiętam kiedy Elżbieta, ta druga chyba to było, panowała. Yy, wa-, yy, tak, tak. Był wysoki na dwa metry, ważył jedną tonę i był długi na siedem przecinek sześć metra. I jest bardzo, i to bardzo podobny do megalozaurów. I ten jakiś tam archeolog, archeolog z Niemiec myślał, że wykopał z kości megalozaura. Okazało się, że to był nasz dzisiejszy gość programu, czyli Metriakantozaur. Więc te dwa teropody są bardzo do siebie podobne. I to bardzo podobne. Nawet za bardzo podobne, znaczy za bardzo podobne. Po prostu są podobne do siebie i tyle. I co? To by chyba było na tyle. A i odkryto go przez jakiegoś tam niemieckiego y, badacza z, w tysiąc osiemset albo dziewięćset. Ale wiem, że to było w dwudziestym wieku, albo początek dwudziestego pierwszego wieku, jakoś tak. O, będą się socjalizować. Te animacje serio są fajne, mi się podobają. Ech. A, i mam do, do was jeszcze zapytanie takie szybkie. Czy chcecie serię z F NAF Into the Pit, bo posiadam ową grę. Nie pytajcie skąd, po prostu sobie kupię za moje ciężkie, za, ciężko zarobione pieniądze.
Yy, znalezione z pod pralku, ale nieważne. Yy, I co, kupiłem sobie FNAF Into the Pit i pytam się was, czy chcecie z tego jakąś też miniserię. Oczywiście ciekawostki też się będą pojawiać wtedy, ale to będzie na zmianę, że raz FNAF, raz ciekawości, ciekawostki i tak w kółko, aż się, aż nie skończymy FNAFa. Więc y, to moje zapytanie do was i piszcie swoje y, te. Piszcie propozycje na inne dinozaury i piszcie, czy chcecie serię z FNAF Into the Pit, bo ja bym bardzo chętnie zagrał w to. I w ogóle już wczoraj miałem zagrać, ale myślałem, że powiem wam o tej informacji i może razem se pogramy. Więc co? Ja się z wami żegnam. To był film o metriachantozaurach. I panie Paradox, proszę najpierw sprawdzać w Google na przykład, albo czatu G P T, jak poprawnie się pisze nazwy dinozaurów, bo nie chce mi się bawić w e, domyśliwanie się. Też potrzebuję nauki z polskiego, ale no, no żegnam was i bye.